Siema, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Paweł Kowalski, a to jest poradnik, w którym pokazuję wam, jak się macie zgłosić po intro lub outro. Po pierwsze musicie wejść na moją stronkę intro myślnik outro kropka i q dwadzieścia cztery kropka p l. Na początku jeszcze musicie się też zarejestrować. Rejestracja trwa około minuty, jest bardzo szybka. Potem się rejestrujecie, chyba nie możecie wejść. No, nie możecie dodawać tematów, gdy nie jesteście zarejestrowani, czyli no, musicie się zalogować, żeby w ogóle. Wiecie. Wchodzicie albo w intro outra i tutaj pokazujemy wam też wasze intra, lub pogaduszki, czyli wszystko o wszystkim. No to najlepiej w intro outra wchodźcie, albo też mm, w pogaduszki. Dobrze. W nowy temat piszecie tam witam lub siema. Chciałbym utrzymać intro. No i już macie. Ale jeszcze to nie wszystko, bo ponieważ musicie jeszcze wpisać, z jakiej gier to chcecie, gry, na przykład Battlefield trzy, Battlefield trzy, e, muzyka jaka ma być, podkład muzyczny, utwór, następnie ma być subskrypcja. Na czym to polega? Polega to na tym, że jeśli chcecie szybciej, żeby wasze intro szybciej do was doszło i żebym szybciej je zrobił, to musicie mnie zasubskrybować. Jednak jeśli nie chcecie tego robić, wasze intro może dochodzić, dojść nawet w siedem dni, ponieważ będę robił najpierw te, które były po pierwsze szybciej i były zasubskrybowane. Jeśli na przykład pierwsza osoba już się zgłosiła, nie zasubskrybowała mnie, to po prostu może dostać je jako ostatnie z trzech osób różnych. Dobrze, w subskrypcji piszecie swój nick, dokładny, swój nick z YouTube'a. Jeśli jednak nie macie nicku z YouTube'a, no to trudno, jakoś próbowałbym zrobić jeszcze przez co innego, no ale z YouTube'a najlepiej. Następnie jeszcze jest na, e, napis, w którym na przykład tam X test gamer X presents. No, rozumiecie. Dobrze. To już jest wszystko. To już jest wszystko, tylko musicie to uzupełnić. No. To już jest wszystko, co musicie zrobić. No i naprawdę jest to bardzo łatwe. Um, może wejdźmy jeszcze na YouTube. Tutaj też na moim kanale.
Widzę, że już mnie jedna osoba zasubskrybowała. Tutaj macie. Siemka, z tej strony Paweł Kowalski. Chciałbym ogłosić, że robię intro na zamówienie. Intra mają około od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu sekund. Jeśli jesteście zainteresowani, to za niedługo startuje nasza stronka, w której użytkownicy będą zgłaszać się z prośbą o intro. Pozdrawiam, Paweł Kowalski. To właśnie wam opisałem teraz. I widzę, że tutaj mało jest wyświetleń na razie, ale cierpliwości, cierpliwości. E, mam nadzieję, że już połowa ludzi oglądała moje intro, które wygląda tak i tak. Moje pierwsze intro, e, pierwszy filmik, nie ten wersja dwa, tylko wersja jeden. To jest ta sama, e, tylko po prostu jest e, zmieniona jakość na czterysta osiemdziesiąt p. Ponieważ ja robię czterema programami tej intra, e, każdo, każdą część in, innym programem. I w jednym programie po prostu nie y, zrobiłem trzema programami to intro, a, czwart, a czterema programami zrobiłem to intro. Um, jak widzicie, trzysta sześćdziesiąt p nawet jest, a w wersji drugiej H D jest już siedemset dwieście p, czyli H D. Kurde, długopis mi spadł. Więc yy, tak, w czterech programach naprawdę długo mi to zajmuje, pół godziny na jeden program. To takie dwie godziny na jedno intro. Dziękuję, z tej strony był Paweł Kowalski. Cześć, na razie.